Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kolejnym wyzwaniu na temat diety mentalnej. Z tej strony Wiesława Dereszyńska. Dzisiaj porozmawiamy, co ma wspólnego dieta mentalna z miłością do siebie, z akceptacją siebie. Czy masz coś takiego, że czasami wydaje Ci się, że jesteś bardziej wrażliwa, że masz jakąś huśtawkę emocjonalną, że bardziej przejmujesz się niż inni, że masz czasami jakiś problem z zaakceptowaniem siebie czy części swojej osobowości? Jeśli tak, to zostań tutaj ze mną, a ja odpowiem Tobie, w jaki sposób ja poradziłam sobie z pokochaniem siebie, z akceptacją siebie i dzięki temu również waga zaczęła spadać w dół. Przede wszystkim pomyśl o tym, czy czujesz się osobą wartościową, która zasługuje na dobrobyt, która zasługuje na dobre, wspaniałe życie, która zasługuje na to, że jej cele spełniają się, która czuje się odpowiednio wartościowa w pracy, w domu, a także kiedy patrzy na siebie w lustro. Co myślisz o sobie? I zastanów się i odpowiedz sobie bardzo szczerze w skali od 1 do 10. Na jakim poziomie akceptacji jesteś właśnie dzisiaj? No, jeżeli już wiesz, jak jest z Twoją akceptacją, to co możemy zrobić, żeby podnieść tą samoakceptację? No właśnie. Więc tak, po pierwsze, my, można powiedzieć, już w tej chwili jesteśmy doskonałe. My jesteśmy, można porównać siebie jak cebula, czyli ściągamy z siebie wszystkie maski po kolei, po to, żeby wrócić do samej siebie, bo przecież jak przyszliśmy na ten świat, to byłyśmy doskonałe. Byłyśmy wspaniałe, mimo tego, że nie umiałyśmy chodzić, nie miałyśmy bujnych włosów. Czasami byłyśmy bardziej mięciutkie, pulchne, ale byłyśmy cudowne, cudowne dla świata, cudowne dla rodziny. Ale poprzez różne poglądy, poprzez nasze różne doświadczenia, poprzez szkołę, poprzez kontakty z naszym otoczeniem, właśnie jak ta cebula zaczęłyśmy otaczać się takimi maskami albo wręcz nakładać te maski na siebie. I teraz nie musimy dokładnie pracować z naszymi wartościami, czyli podnosić, pracować z tymi mocnymi stronami, ale właśnie zdejmujmy te maski i dochodźmy do naszego wnętrza, bo właśnie tam jesteśmy cudowne i doskonałe.
No i jak to zrobić? Przede wszystkim bądźmy w zgodzie ze swoimi uczuciami i bądźmy w zgodzie ze swoimi emocjami. Czyli to, co mówiłam wcześniej, nie uciekajmy od naszych emocji, bo przez to, że czasami mówicie, że jesteście wrażliwe, albo bardzo wrażliwe, albo zbyt emocjonalne na różne sytuacje, to w ten sposób myśląc, odbieracie sobie moc i siłę. Przekierujcie te emocje na siebie, czyli zaakceptujcie tą część w sobie, tą, którą nie do końca lubicie. No pomyślcie sobie na przykład o dziecku, tak? Jeżeli macie dziecko, które raz jest kochane, cudowne, uczy się, rozwija się wspaniale, ale czasami bywa niegrzeczne, a czasami bywa nieznośne, a czasami mówi się, że jak byłeś mały, to mogłam cię zjeść, a potem żałuję, że cię nie zjadłam, tak? W cudzysłowie. Ale nawet jak ono jest takie nieznośne, czy wy go nie kochacie? Czy wy go nie przytulicie? Czy wy go nie akceptujecie? No nie, no to jest twoje dziecko. Więc ty również siebie traktuj, tą część siebie, którą nie bardzo lubisz. Ukochaj, przytul do siebie, bądź ze sobą szczera na 100%. No i kolejna rzecz, co możesz zrobić. Zacznij każdego dnia odczuwać wdzięczność. Wdzięczność sobie. I sobie dziękuj każdego dnia za to, co zrobiłaś, za to, co dokonałaś, za to, że poćwiczyłaś, za to, że obrałaś sobie cel i go wykonałaś, za to, że zrobiłaś komuś coś, jakąś miłą rzecz, za to, że komuś coś pomogłaś. Zacznij doceniać i akceptować siebie, jeśli chcesz, żeby inne osoby z twojego otoczenia doceniały ciebie. Prawda? Czasami mówimy, że ja tyle się staram, tyle robię, ale mnie nie doceniają ani w domu, ani w pracy. No więc właśnie, zapytaj siebie, czy ty wewnątrz doceniasz siebie, bo pamiętaj, że nasze otoczenie jest naszym lustrem. No i właśnie, jakie jest kolejne zadanie w dzisiejszym dniu wezwania? Codziennie patrz w lustro i mów do siebie: Wiesiu, kocham cię. Z każdym dniem coraz mocniej i mocniej. Kocham cię. I bądźcie blisko sobie. Róbcie to każdego dnia, powtarzajcie to, a zobaczycie, że wasza samoocena, samoakceptacja zacznie rosnąć, zwiększać się, a dzięki temu otoczenie zacznie was bardziej doceniać.
I to na tyle w dzisiejszym dniu. W kolejnym dniu wezwania będziemy poruszać kolejny temat afirmacji, w jaki sposób te przekonania, które mamy jeszcze o sobie, bo na pewno mamy różne i dobre, i złe, będziemy w jaki sposób zrobić, aby stworzyć takie afirmacje dla siebie, indywidualne, po to, aby w naszym życiu wiodło się coraz lepiej. Tak więc wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym wezwaniu. Pa!